Dopadł mnie efekt latte, a w zasadzie efekt flat white. O co chodzi? Już tłumaczę. To takie sukcesywne wydawanie pieniędzy na pozornie potrzebne rzeczy, regularne wydawane małe kwoty, które sumują się pod koniec miesiąca w ogromne kwoty. Przykładowo, codziennie przed pracą jedziesz i kupujesz kawę na mieście. Jedna kawa, uśrednijmy, kosztuje 10 zł. 5 razy w tygodniu to już jest 50 zł w skali tygodnia, co daje 200 zł w miesiącu. Dla jednych dużo, dla innych mało, ale przypominam, tylko kawa. Ale to nie musi być tylko przysłowiowe latte. To może być kanapka z automatu lub jakiś batonik, kolejna drobna rzecz do domu i ta kwota robi się coraz większa. U mnie było wszystko w porządku. Do czasu, aż wprowadzili w McDonaldzie kawę za 6 ziko. Nie wiem, co we mnie wstąpiło, bo przecież mam pyszną kawę w domu. Ale zaczęłam w drodze do pracy ją kupować. I za tym poszła cała lawina. Bo przecież zapomniałam sobie zrobić śniadania do pracy, więc kupię sobie tą jedną kanapeczkę, nie? Przecież to wcale nie jest takie drogie, nic się nie stanie. Albo o, jaki fajny kupon, to się mega opłaca. A mam akurat na coś smaka, a że jest niedziela i jest wszystko pozamykane, więc niczego w sklepie nie kupię, więc kupię sobie tam. I tym sposobem w przeciągu 2 tygodni straciłam prawie 300 złotych. Jeżeli uważasz, że nie stać cię na kilogram dobrej kawy z dobrej palarni, to sprawdź, czy przypadkiem nie dopadł cię efekt latte. A więc co z tym wszystkim zrobić? Po pierwsze, spisz wszystkie swoje wydatki. Zobaczysz w ten sposób, gdzie te pieniądze płyną, do jakiej kategorii najwięcej te pieniądze sobie odchodzą. Spróbuj swoje pieniądze podporządkować do danych kategorii i zobaczyć, ile wydajesz na daną kategorię. Może się okazać, że stanowczo za dużo. U mnie było to wyjście do sklepu po jedną rzecz. Ta jedna rzecz nigdy nie kończyła się jedną rzeczą. I często nie kończyła się też jednym sklepem. Tak w zasadzie to wcale mi to nie wychodziło na zdrowie. O wiele lepiej jest zrobić sobie swój posiłek w domu, niż kupować na mieście kanapkę w fast foodzie. A co do kawy. Kilogram dobrej kawy to jest około 100 zł i to już jest taka naprawdę bardzo dobra kawa. Ale jedna kawa, nawet z promocji, kosztuje 6 zł. Ile możecie takich kaw kupić za 100 zł? Ale ktoś powie, ale do tego jeszcze mleko, robocizna, prąd, gaz, woda. Jeżeli nie chcesz, to nie musisz, nikt ci tego nie każe. Szybki przerywnik.
Jeżeli macie Instagrama, to koniecznie wpadajcie, bo tam wrzucam coraz więcej treści i chcę również rozwijać się na tamtej platformie. Także koniecznie wpadajcie na mojego Instagrama, a dla osób, które mnie teraz obserwują, ale jeszcze nie subskrybują, zachęcam Cię serdecznie do zasubskrybowania i zostawienia komentarza pod tym filmem. Jakieś 1,5 roku temu postanowiłam zostać minimalistką i to przełożyło się na różne dziedziny mojego życia, w tym również kwestie finansowe. Właśnie przez zwrócenie uwagi na różnego typu wydatki, te drobne, które wydawałoby się nie mają żadnego wpływu na nasze oszczędności, to właśnie na tych drobnych wydatkach najwięcej pieniędzy traciłam, bo tego nie widać na pierwszy rzut oka. Jeżeli wylejesz tylko trochę wody ze szklanki, nie zauważysz tego, ale jeżeli codziennie po troszku będzie tego ubywać, to w końcu się zorientujesz i będzie już za późno. Dlatego zwróć uwagę na to, gdzie idą te najdrobniejsze kwoty. I pomimo tego, że już ponad rok staram się, to nie znaczy, że jestem w tym idealna. Takie kupowanie ma jeszcze jeden ogromny minus. Te wszystkie rzeczy, które kupiliśmy, zostają u nas. Oczywiście, jeżeli chodzi o niejedzenie. Ozdoby, kosmetyki, koszyczki, zeszyciki i inne rzeczy, bo właśnie z tym ja się zmagałam, kumulują się w naszej przestrzeni. Więc na to teraz mamy takie opcje. Wykorzystać, oddać, sprzedać lub po prostu wyrzucić. Wszystkie oprócz tej pierwszej opcji wiążą się niestety z utratą tych pieniędzy, bo kupiliśmy po nic. Jeżeli sprzedamy i tak, ta suma cała nam się nie zwróci. Jeżeli wykorzystamy, to chociaż mamy tą myśl, że kupiliśmy, żeby jednak tego używać, prawda? Więc ja kiedyś, myśląc, że potrzebuję 8 kremów, 5 odżywek, zmagam się z tym do teraz. Tak sobie myślę, czy nie lepiej by było po prostu te pieniądze mieć na koncie, a jeśli wykorzystam, to kupię znowu. Ale teraz muszę z tym żyć. I nie chcąc marnować swoich pieniędzy, po prostu wykorzystuję te rzeczy. I szczerze, większość z tego totalnie mi się nie sprawdza. Myślę, że u mnie minimalizm zaczął się najpierw od chęci uporządkowania swoich finansów niż odwrotnie. Ale w dalszym ciągu minimalizm bardzo mi w tym pomógł. Chcąc zmniejszyć ilość wydatków, musiałam Zmniejszyć chęć posiadania większej ilości rzeczy. I teraz po prostu mniej wydaję. Bo czy ja potrzebuję tej kawy na mieście? Myślę, że trochę tak, ale wolę wyjść raz w miesiącu do fajnej kawiarni, w której mogę sobie posiedzieć i porozmawiać, niż jeździć codziennie. Myślę, że ta kawa też wtedy nabiera takiego większego znaczenia. Jest czymś takim bardziej fascynującym. No nie wiem, ja lubię ten klimat, gdy można sobie w kawiarni posiedzieć. Jest to bardzo przyjemne dla mnie. Ale również przyjemne stało się parzenie kawy w domu. I kiedy wychodzę, mogę taką kawę zrobić w domu i wziąć na wynos. I w dodatku zrobię sobie moją ulubioną kawę. Przy okazji nauczyłam się wielu różnych nowych umiejętności związanych z parzeniem kawy. Pierwsze, co kiedyś zrobiłam, chcąc zaoszczędzić na kawie, to kupiłam kawiarkę. I z jednej strony wydałam pieniądze, ale w perspektywie bardzo dużo zaoszczędziłam. Myślę, że też fajnym sposobem, taką motywacją jest zauważenie naszego celu, posiadanie tego celu, bo jeżeli mamy jakiś cel, większy cel, to jest nam łatwiej też zaoszczędzić, bo kiedy na przykład chcemy sobie kupić jakiś lepszy kosmetyk, droższy na przykład, i nie stać nas na niego, ale zauważamy, że te drobne wydatki gdzieś tam wchodzą, to okazuje się, że rezygnując z tych drobnych wydatków, totalnie nam niepotrzebnych, co w konsekwencji tego powoduje, że mamy tych rzeczy w domu dużo niepotrzebnych, mielibyśmy tą jedną wymarzoną. Także ja tutaj mam swoją kawkę. Żegnam się z wami, kochane w zasadzie, bo w większości, w 90 kilku procentach to obserwują mnie kobiety, ale jeżeli są tu jacyś panowie, ujawnijcie się, napiszcie w komentarzu w ogóle dlaczego taki content obserwujecie. A tymczasem ściskam Was wszystkich serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!